Siemaneczko widzowie, dzisiaj będzie odcinek jak Igor gra we FNAFa, tak? We FNAFa. We FNAFa czwórkę na moim telefonie. Yy, także co? Continue. Klikaj. Con co sam spierdalaj, dobra.
Spierdalaj.
Yy, let's do it.
E, gdzie- Kurwa, dobra, nie wiem, łóżko.
No tak będę nagrywał. <clears throat> Tam sobie Oskar pisze w tle.
Siema. Ej, bo Filip wam zapomniał wspomnieć, żebyście nie, wspomnieć, żebyście nie pili wody, bo, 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 bo re, re, reakcje Igora są...
<laughs> Tak, no nie picie wody.
<clears throat> I wyciście sobie dźwięk lepiej.
Dobra, mamy, widzowie, na razie 12.
Pierdalaj, o, dobra.
Mamy 12 IM.
Jak ogarnia.
Foxy, przebieg.
O kurwa, coś tam było.
To Chica. Nie sprawdzaj szafy. Jak się poruszy wtedy.
No kurwa, idź tam.
O tak będę nagrywał. A zrobię jak tak, a jak tak zrobię takiego fobika. U.
Kurwa, znowu coś tam było. No spierdalajcie ode mnie.
Jak się będziesz tak krył, to na pewno.
Którą mamy? Widzowie, mamy pierwszą IM.
Pierwszą w nocy.
Kurwa! Po, powiedz Oskar, że to widziałeś.
Tak.
Kur...
No właśnie miałem mówić, żeś to łóżko sprawdził. Zaraz zginiesz.
O, o tak będzie dobry fobik. O, nice. Tutaj piesek, mafinek przyszedł.
I szafę sprawdzać?
Nie, jak się poruszy. Jak się poruszy szafa, tak jakby. Wiesz o co mi chodzi, nie?
O kurwa.
Mhm, dobrze.
Już?
Y, tak.
Kurwa, coś tam wychodziło.
Kurwa, jest druga jem, Igor! Są progresy.
A jaki jest jego rekord?
Wiesz co, chyba on pierwsza jem. Dobrze. Latarka.
Było słychać, że coś biegło.
E, tak, to Foxy, ale na razie go nie ma jeszcze. Ja pier...
Widzicie, że są mocne.
Nie grajcie w tą grę, nie polecam. Jumpscary są bardzo straszne. Koniec odcinka.
Nie, grasz dalej, grasz dalej, proszę cię.
Dobra, widzowie, jutro będzie <laughs> par... Part dwa. Bo kurwa, przysięgam, to jest świetne, jak Igor gra we FNAFa, prawda?
Tak, bardzo świetne.
No. Jak coś, jak coś, to nie dzwońcie na policję.
Siema.
Igor wcale nie był zmuszany, żeby zagrać w to. No i Mafinek na pożegnanie.
Rob...
Nosek.